Witam na kanale PigeonPoland. Mamy wieczorne karmienie i do mieszaneczki dajemy tak pszenicę. Myślę, że tak około 1,5 kilograma. Troszeczkę trzeba podkarmić te gołąbki przed jesienią. Dajemy sobie mieszankę uniwersalną.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.
Tutaj mamy znowu wzbogacenie mieszanki. Mamy siemię lniane dodane. Siemię mamy dodane z tego względu, że zawiera kwasy tłuszczowe omega, błonnik, witaminy z grupy B, witaminę C, witaminę E, wapń, magnez, miedź, fosfor, cynk, mangan i dobrze działa, tak jak już wspominałem wcześniej, na stany zapalne, reguluje pracę jelit, czyli dba dobrze o układ pokarmowy, dobrze wpływa na skórę, ma jakieś tam przeciwnowotworowe właściwości. Także to sobie dajemy. Dajemy sobie sezam. Tutaj też jest, jak widać, sezam. Jest na trzecim miejscu, po środku. I tutaj fosfor, żelazo, miedź, selen, cynk, witaminy B1, błonnik, białko, kwasy tłuszczowe oraz wiele cennych składników posiada, także to sobie dajemy. I sezam wpływa na układ krążenia i na ciśnienie tętnicze. To go sobie dajemy. Ryż biały z tego względu, że jest tutaj na dole do wzbogacenia mieszanki. Jest raz, że lekkostrawny, łatwo przyswajalny przez organizm. To zawiera też magnez, cynk, fosfor, żelazo, mangan, miedź, selen, witaminy z grupy B. Także sobie go dajemy. Mamy tutaj również soczewicę.
czerwoną. Też ma dużo białka, błonnika, witamin z grupy B. No i powoduje nam lepszego powera energetycznego, bo poprawia ten metabolizm. No i również działa korzystnie na układ krążenia, obniża ciśnienie krwi, działa korzystnie na serce. To mamy sobie jako wzbogacenie. I tak jak mówiłem, nie boimy się dodawać różnych nasion. Wzbogacamy te mieszanki ile można dać różnego rodzaju ziarna, nasion, to dajemy. I mamy też kaszę gryczaną, tutaj jest zaraz nad sezamem, a pod soczewicą. Nie wiem, czy widać dobrze. I tutaj również dobrze wpływa na naczynia krwionośne, reguluje ciśnienie i jest bogata w białko roślinne, posiada dużo aminokwasów, posiada też witaminy z grupy B, niacynę, ryboflawinę, witaminę B6, tiaminę, kwas foliowy, zawiera cynk, miedź, żelazo, mangan, potas i dużą, bardzo dużą ilość magnezu, więc ona też ląduje w naszej mieszance. Tak nam się tutaj prezentuje podstawa mieszanki i mamy tą tutaj mieszaneczkę, tą miksturkę, którą robiłem rozpłodową. Tutaj też był sezam, było siemię lniane dodawane. Pachnie przyzwoicie. Tak ona wygląda. Mniej więcej ma strukturę taką gęstego majonezu, gęstej musztardy bądź majonezu i myślę, że takie solidne 3 łychy jak wjadą, to gołąbkom będzie dobrze. Dobra, jeszcze troszeczkę damy.
O. Ja teraz sobie to wymieszam i pokażę efekt końcowy, jak mieszanka będzie wyglądać, bądź jak powinna wyglądać. I tutaj szły do tej mieszanki warzywa korzeniowe, czyli seler, pietruszka, marchewka, czosnek, cebula, imbir, lubczyk poszedł i mówię siemię lniane oraz sezam. Jako że to tutaj to jest mieszanka rozpłodowa, to chodzi nam o to, żeby wspomagała tą potencję. Także ja przechodzę do mieszania i zaraz pokazuję, jak to ma wyglądać. I mieszankę tutaj mamy przygotowaną. Wygląda to sobie mniej więcej tak. Widać tutaj dużą ilość siemienia lnianego. Widać soczewicę, sezam. No i okej. I to teraz sobie odstawimy na chwilkę. Myślę, że około pół godzinki gołąbki dostaną do wieczornego karmienia i widzimy się przy kolejnym karmieniu gołębi. Także tak sobie nam tutaj się prezentuje ta mieszanka.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco.
Witam na kanale PigeonPoland. Mamy wieczorne karmionko. Przygotowanie do niego. Czyli klasycznie dzisiaj troszeczkę polecimy sobie klasyką. Pszenica. Pszenica praktycznie <clears throat> do naszego tutaj, do naszej kreseczki na podwójne karmienie. I mieszaneczka. Wjeżdża mieszanka sobie.
Dzisiaj gołąbki dostaną troszeczkę więcej jedzonka na wieczór. No i okej, to mamy mieszankę. Tutaj była zmiana mieszanki, bo jeszcze wczoraj miałem mieszaneczkę taką Puriny. Taki był jej skład. Mieszanka Puriny, a dzisiaj gołąbki dostają mieszankę Best Natural, której skład jest troszeczkę bardziej ubogi. Tak to nam się tutaj przedstawia mieszanka, skład. I dobra, dajemy naszą tutaj mieszankę, którą robiłem na poprzednich materiałach. To jest akurat jeszcze ta rozpłodowa, która była robiona. Jeszcze bardziej nam zgęstniała. Mieszanka z warzywami korzeniowymi, czyli seler, pietruszka, marchewka, lubczyk, cebula, czosnek, siemię lniane i sezam. Plus do tego olej, żeby to nam się ładnie zmiksowało. Trzeba wyskrobać wszystko, żeby gołąbki jak najwięcej tego dostały. Olej tutaj myślę, że przyjął sporą dawkę tych witamin z warzyw. Także to wszystko musi trafić do gołąbków. Dobra. Czyli to mamy. I teraz sobie jeszcze dodajemy Dodajemy sobie do tego troszeczkę jogurtu naturalnego. Jako że jest okres pierzenia gołąbków, to żeby troszeczkę wzbogacić. Ja to za chwilę przemieszam i pokażę, jak to będzie wyglądać. Mamy wymieszane już. Tak się prezentuje nasza mieszaneczka. Wygląda całkiem spoko. Także teraz chwilkę, z pół godzinki poczekamy, niech sobie to wszystko dobrze się wchłonie w ziarno i będę przechodził do karmienia gołębi. Także myślę, że na następnych materiałach pokażę, jak gołąbki sobie spożywają. No i w sumie nie przedłużając, dzięki za uwagę. PigeonPoland.